Cześć kapitanowie, z tej strony Strzelam za jeden H P. Słuchajcie, dzisiaj pokazała się kolejna aktualizacja do World of Warships Legends. No i wprowadza trochę fajnych rzeczy, nie? Mniej więcej pokażę wam, co się zmieniło, co dodali. Później w następnych filmikach będziemy po kolei wałkowali każdy temat. Słuchajcie, jest kilka rzeczy. W pierwszej kolejności mamy nową kampanię na nowy okręt. O, kampania składa się, znaczy trwa trzydzieści trzydzieści pięć dni. Słuchajcie, i standardowo, żeby dołączyć i mieć pakiet admiralski, czyli musimy, musimy wydać dwa i pół tysiąca dublonów. Zwieńczeniem jest okręt szóstego tieru. Jest to Belfast. Belfast jest krążownikiem brytyjskim. Zobaczymy, czy będzie tak dobry jak, jak w wersji pecetowej. Jak zauważyliście, osiemdziesiąt kamieni milowych. No i co? Na pewno zrobię recenzję tego okręciku i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, tutaj mamy misję na Belfast. O Jezu, tutaj w dzienny wszedłem. Szukamy, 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 szukamy. Ok. Tutaj mamy misję na Belfasta. Zobaczmy sobie. Tutaj są standardowe, więc aż takiego szału tutaj nie ma. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, dodatkowo zostały wprowadzone Azura Lane Challenge, czyli będziemy mieli trochę mangi wprowadza-, wprowadzonej w grze. Jednym może się to podobać, innym wcale nie musi, słuchajcie. E, dobra, e, co dalej? Słuchajcie, e, zostało wprowadzone nowe drzewko, znaczy drzewko, rozwinięcie drzewka e, krążowników brytyjskich. E, kończyliśmy, że tak powiem, przygodę z krążownikami brytyjskimi na, e, na Danae, to jest trzeci tier krążowników brytyjskich. Słuchajcie, dodatkowo mamy Emeralda, tak? Zobaczcie sobie. Yy, mamy Emeralda. Później jest Leander. Czy tak będę mógł przejść? Tak, będę mógł przejść. Dobra, piątym tierem jest Leander. Słuchajcie, yy, co dalej mamy? Fidżi.
Come on. Ok, mamy tutaj Fidżi. I kolejnym, kolejnym, kolejnym okrętem jest, siódmotierowym jest Edynburg. No i to jest zwieńczenie, że tak powiem, drzewka brytyjskiego. Słuchajcie. I teraz tak, jeżeli chodzi o mm, krążowniki brytyjskie, no to słuchajcie. Co tutaj mamy? No, moim zdaniem krążowniki brytyjskie są ciężkie do gry. Dlaczego? Dlatego, że mamy tylko amunicję A P. Tak, yy, mamy porównanie z Brytolami w wersji P C-owej. Moim zdaniem są, cięże, są ciężkie do grania. Dla bardziej już yy, zaawansowanych graczy. A, a co pokaże przyszłość, jak się tym będzie grało, zobaczymy, tak? Dobra, słuchajcie, co dalej? Yy, wchodzi nam trzeci sezon bitew rankingo-, rankingowych. Eee, I teraz tak. Bitwy rankingowe e, zaczynają się od dwudziestej rangi. E, więc, e, więc e, no jest już progres, bo wcześniej zaczynaliśmy od dyszki, tak? E, bitwy gramy na, e, bitwy gramy na tirach piątych, czyli moim zdaniem moich ulubionych. E, zobaczymy, co z tego wyjdzie, słuchajcie. Jeżeli chodzi o nagrody, zerknijmy sobie nagrody, jak to wygląda. Słuchajcie, pięć kontenerów, pięćset kredytów. E, ok, kapitańskich dziesięć, kontenerek kapitański, commander, e, ok, kapitański X, Global X pięć tysięcy. O, słuchajcie, wielki kontener, fajnie. Ok, insygnia. Dobra, bostery. tysiąc dublonów. Ok. Dobra. Słuchajcie, moim zdaniem już dwa tysiące dublonów. Moim zdaniem teraz nagrody są lepsze niż te, które, te, które były w poprzednich bitwach rankingowych. Mam nadzieję, że Wargaming nie przestanie na, na tym, bo naprawdę gierka się rozwija. Gierka ma potencjał i, i, i jest dobrze, tak? Dobra, czyli teraz tak. Mamy nowe drzewko, podsumujmy. Mamy nowe drzewko.
Czyli mamy brytyjskie krążowniki. Mamy kampanię na okręt brytyjski, na Belfasta. Zerknijmy sobie jeszcze, słuchajcie, jeżeli chodzi o sklep. Zobaczcie. Teraz tak, kontenerek sobie weźmiemy. Ale co tam? Trzeba zawsze brać darmowy kontenerek. Dobra, co mamy jeszcze? Nowe kontenerki, słuchajcie. To jest jedno. Mamy kapitanów Azura Line. Nelson, pięć tysięcy dublonów. Dobra, zerknijmy sobie, co tutaj mamy. Słuchajcie, sześćdziesiąt cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt tysięcy dublonów. No to to jest dużo, słuchajcie, ale teraz zobaczmy, co my tutaj mamy. Zaraz tak. Nelson, Dunkierka, Hood, słuchajcie. Okej. No, no i kamuflaże pięknie. Zobaczcie, zobaczcie, jak to wygląda, nie? Coś pięknego. Dobra. Eee, kapitanowie na Belfasta, na Nelsona. Ok, to jest Camo, Atago, Hiper. No, powiem wam, że, że jest grubo, nie? Kapitanie, sta-, kapitany standardowe. Dobra, tutaj nic ciekawego nie ma. Słuchajcie, druga ważna rzecz. Jeżeli ktoś nie zrobił misji na y, Atago, y, misji, no, <laughs> w cudzysłowie misji, tak? Y, maratonu na Atago, no to słuchajcie, ja na przykład tego nie zrobiłem. Y, zbierałem wolnego expa na y, Alabamę. Y, i co? I trzeba będzie, trzeba będzie, znaczy inaczej, zmieniłem swoje zdanie i tak czy siak y, moim priorytetem jest zrobienie Atago, nie? Bo naprawdę jest zacny, zacny okręcik. Dobra, czy tutaj mam coś nowego? Tak. Kamuflaże permanentne, czyli stałe, tak? Tak. pięć tysięcy dublonów na Fidżi. Okej, no jest trochę tego, słuchajcie, zobaczcie. T dwadzieścia dwa, okej. No jest bardzo dużo tego. Dobra, e, co dalej, słuchajcie? Otworzymy sobie e, inaczej. Jeszcze zerknijmy, czy mi dodali do testów okręciki. Przejdziemy sobie wszystkie okręciki. Jean Bart, Tirpitz, ok. Zobaczmy, czy ja mam na Hipera permanentne kamuflaże. Aha. Zobaczcie, <laughs> jak, jak, jak ładny jest kamuflaż, nie?
Coś pięknego. Moim zda-, moim zdaniem bomba. I słuchajcie, co, y, <laughs> co jeszcze dodatkowo? Mamy jeszcze małe paczuchy, nie? Y, do y, wygranej bitwy. To też jest dodane na szóstych bodajże i siódmych tierach. Więc y, nie, na szóstych tierach. Na siódmych to jest, na szóstych są tylko do kapitana, więc no jest bomba. Yy, Okej. Słuchajcie, chód. Na pewno będą recenzje e, okręcików, yy, które weszły nowe. Mamy też Belfasta, słuchajcie. Zobaczcie. Belfast yy, jest to brytyjski krążownik, ale słuchajcie, on się różni od, yy, od yy, yy, normalnych cruiserów yy, brytyjskich tym, że ma jeszcze dodatkowo yy, burzaki, nie? Więc tak to wygląda. Yy, Co tu jeszcze, co tu jeszcze mamy ciekawego? No, chyba już więcej nic mi W G nie dodało. Albo mi jeszcze doda. Ale spokojnie, jest, jest trochę tego, więc po kolei będziemy robili materiały każdego okrętu, każdej linii. Na pewno też wpadną, wpadną rzeczy z, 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 z rankedów. Dobra, ale tak czy siak, słuchajcie, zrobimy sobie jeszcze opening yy, kontenerków. To jest kontenerek dzienny, więc yy, tutaj żadnego szału nie ma. Ok, i słuchajcie, teraz kontenerki już yy, sklepowe, yy, więc zaraz zobaczymy, co z nich wyleci. Wow, czyli mamy tutaj <laughs> e, komandera na e, Dunkierkę, czyli mamy komander serii Azura Line, więc yy, wow. Tak? Dobrze mówię? Dobra. Na chuda. I lecimy dalej. Dobra, hiper. Słuchajcie, taki jeden kontenerek, dobrze pamiętam, piętnaście tysięcy, yy, pół, pięć tysięcy kosztuje. Mamy na Belfasta. Okej. Atago? Bomba. <laughs> Dobra. Mamy na Nelsona? Mamy na Nelsona. I lecimy dalej. Dobra, czyli tu już mamy standardowy francuski. Next.
I to są kontenerki już z, z rankedów. Ok. Więc tutaj żadnego szału, jeżeli chodzi o kontenerki, nie powinno być. Mnie interesuje jeszcze ten duży kontenerek, który będzie, ale to bym musiał przeskoczyć jedną rangę i zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? No dobra, słuchajcie, to jest taki dość szybki materiał, yy, świeżo po aktualizacji. Mniej więcej wiecie, czego się spodziewać. Yy, dużo więcej rzeczy wprowadzili. Nie będę czytał, co poprawili, co, yy, czego nie poprawili. Na pewno będzie to w-, poruszane w kolejnych moich materiałach, a tym re-, tym bardziej, że no niestety, yy, czas nagli i niedługo będę musiał się zbierać do pracy. Yy, I myślę, że myślę, że jutro kolejny materiał będzie. Jutro spróbujemy sobie pograć trochę Belfastem, powiedzieć plusy, minusy, jak się nim gra e, i czy się w ogóle opłaca robić tą kampanię. A wszystkim, słuchajcie, życzę miłego dzionka. Słuchajcie, widzimy się jutro. Sorki za tak długą przerwę, ale niestety życie prywatne zmusiło mnie do tego, żebym musiał mieć więcej czasu w drugą stronę, czyli na rodzinę, nie? Okej, trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenka, do usłyszonka. Cześć.